Dni rusza konferencja HANDMADE Business Summit. Ja nie mogę się ciebie doczekać. Na platformie już filmiki przygotowujące nas do naszej dyskusji. O, rety, rety, jeżeli jeszcze nie masz biletu, <clears throat> zapraszam Cię. Dzisiaj na platformie wylądował film o emocjach. Nie ma go tutaj, nie jest dostępny, nie jest publiczny, jest dostępny tylko dla właścicielek i właścicieli biletów. I tym bardziej o tych emocjach warto mówić. Emocje sięgają zenitu u nas w zespole, na zapleczu, bo już nie możemy się doczekać. Pierwszy raz pokazywane nowe materiały, których jeszcze w Oplotki nikt nie widział, właśnie lądują na platformie i przygotowują nas do dyskusji, tegorocznej dyskusji. Świat bardzo się zmienia. AI to nowa rewolucja. Pewno słyszysz to z każdej strony, ale nie tylko słyszeć, ale brać udział w tej rewolucji i współ ją kształtować, <clears throat> to pewno będzie temat, który będzie bardzo obecny podczas konferencji. To dlatego będę mówiła też o emocjach, o duchowości, o tym wszystkim, co mamy wrażenie świadczy o tym, że jesteśmy ludźmi, że mamy tą przewagę nad AI. Nasza rzeczywistość się zredefiniuje. Mam wrażenie, że często się śmiejemy, że AI jeszcze w rękodzieło nie potrafi, jesteśmy bezpieczni. Tak, tak, niby nie potrafi, ale tylko kwestia czasu, kiedy będzie potrafiło. Co więc sprawi, że my jako ludzie, jako twórcy, jako aktywni zawodowo ludzie w branży handmade będziemy wyznaczać to, jak te kierunki zmian potoczą się w kontekście AI dla nas? <laughs> Emocje. Wielu twierdzi, że to jest to, co odróżnia nas od sztucznej inteligencji, supermądrej, z którą pewno na głowę nie będziemy się w stanie ścigać. Ale emocje, czucie, my jako ludzie, którzy czują coś w środku, no właśnie, ciekawy temat do dyskusji. Będę Cię zapraszać do takiej dyskusji właśnie podczas HANDMADE Business Summit. I oczywiście będziemy mówić o warsztatach rękodzieła, prowadzeniu ich i braniu w nich udział, zaglądaniu na zaplecze naszych pracowni. Będziemy mówić o wycenie rękodzieła, będziemy mówić o tym, jak je promować, jak promować swoje produkty i usługi, czy to na social mediach, które przez AI bardzo będą się zmieniać, czy to w trochę bardziej tradycyjny, ale też i nowoczesny sposób, korzystając choćby ze starej jak świat poczty pantoflowej, którą można ubrać w technologię i robić to dużo sprytniej. Będę Ci pokazywała te sposoby, z których korzystamy my tutaj w Oplotki, ale jednocześnie zaproszę Cię do dyskusji, bo myślę, że tutaj dużo będzie zależało od nas. Czy my chcemy pędzić z tym rozwojem AI, czy może będziemy szukać bardziej ludzkich ścieżek na docieranie do naszych idealnych klientów i trochę odwrócimy się plecami od AI, albo świadomie będziemy wykorzystywać lub nie pewne narzędzia. Temat do dyskusji. Takich będzie wiele. Wszystkie tematy, które poruszymy podczas tych 5 dni konferencyjnych, zbierzemy w ostatni dzień, czyli w piątek, taką większą dyskusją w szerszym kontekście tego, co padało podczas poprzednich dni. Ale teraz po ludzku, jak to będzie wyglądało?
Jeżeli jeszcze nie masz biletu, na pewno znajdziesz tutaj w opisie link. Podczas 5 dni konferencji będziemy spotykać się na żywo na linku zoomowym. Od godziny 11, 13 do 13 codziennie przez 2 godziny będziemy na żywo na Zoomie. Będziemy te spotkania nagrywać. Później będę wyłączała nagrywanie, abyśmy mogli jeszcze tak troszeczkę takie after party, to już co w Vegas zostaje w Vegas, dlatego właśnie warto być na żywo, warto mieć bilet. Natomiast jeżeli nie zdążysz albo oglądasz to nagranie nieco później, to tak będziemy to wszystko nagrywać i to wszystko trafi na platformę kursową Oplotki w formie takich archiwalnych materiałów nagrania naszej konferencji. Zresztą 3 poprzednie edycje konferencji właśnie w takiej formie były dostępne dla właścicieli biletów, przygotowując nas do tej tegorocznej dyskusji. We wrześniu natomiast już to wyłączamy, żeby już się nie rozpraszać zeszłorocznymi konferencjami, żeby już nie patrzeć wstecz. Skupiamy się na materiałach z tego roku. W tym roku w formie takiego przygotowania do naszych dyskusji już na platformie kilka króciutkich wideo, które promptują kierunki naszych dyskusji. Natomiast sama dyskusja będzie odbywać się na żywo, na Zoomie. Będziemy ją nagrywać, a później będziemy ją toczyć dalej już bez nagrywania. Nie wiem, jak długo będę siedzieć w te dni na Zoomie. Ja obiecałam, że będę w te dni do ostatniego pytania. Co roku we wrześniu, ten początek września to taki trochę mały nowy rok. Jeżeli działasz w branży handmade, to wiesz, że to jest start przygotowań, już taki ostateczny start przygotowań do sezonu świątecznego, który często jest naszymi żniwami rękodzielniczymi. Dla mnie jest to też taki czas, kiedy trzeba się wzmocnić, nabrać wiatru w żagle, troszeczkę może skalibrować nasze plany, nasze poglądy, nasze strategie, a później już po prostu ruszać i działać. Właśnie taka jest intencja tej konferencji, więc jeżeli Cię jeszcze nie ma, to koniecznie, koniecznie zaglądaj i znajdź dla siebie bilet. Dlaczego warto być na żywo? Ponieważ to Ty będziesz kształtować tą dyskusję i to Ty będziesz zadawać pytania, które dla Ciebie są aktualnie ważne. Będziemy dyskutować dokładnie o tym, co będzie padało w pytaniach właścicieli biletów. Dla mnie to bardzo ważne, ponieważ z tego ogromu wiedzy i doświadczenia, którą agregujemy tutaj w Oplotki, ja, dziewczyny z naszego zespołu, nasza niesamowita społeczność super kreatywnych, twórczych przedsiębiorczyń, rękodzielniczek, rzemieślniczek branży kreatywnej, będziemy z tego wielkiego kosza, wielkiej wartości, masy wiedzy wyciągać to, co aktualne dla Ciebie, to, czego aktualnie potrzebujesz. Dlatego warto być na żywo. Warto zadać swoje pytanie, powiedzieć o swoim punkcie utknięcia i dzięki temu kolektywowi uzyskać dokładnie to, czego potrzebujesz tu i teraz. Oczywiście będzie dużo dodatkowych materiałów. Wszystko, co padnie, albo padną jakieś potrzeby, jakieś pytania, które będę w stanie dla Ciebie w jakiś sposób rozwinąć krótkim nagraniem, wskazaniem materiału archiwalnego, wideo, które może gdzieś tutaj w naszym świecie naprawdę wielkiej ilości bazy danych, bazy wiedzy się pojawi. To wszystko będzie trafiało na platformę kursową w formie bonusów, a platforma kursowa będzie dla Ciebie dostępna aż do końca wakacji przyszłego roku, czyli takiego czasu, kiedy nasza konferencja tegoroczna żyje swoim życiem. Dlaczego? No bo w przyszłym roku oczywiście pewnie konferencja kolejna i znowu tradycyjnie we wrześniu już będziemy się skupiać na kolejnej. Także nie martw się, jeżeli oglądasz to wideo nieco później i mówisz, kurczę, przegapiłam, to nie martw się. Możesz, wykupując bilet, on będzie cały czas dostępny, po prostu dostać dostęp do tych wszystkich nagrań i oglądać tą masę, masę super aktualnej wiedzy w swoim zaciszu, w swojej pracowni, podczas dziergania, podczas dłubania. Jeszcze jedna ważna sprawa. Pamiętaj o tym, że spotykamy się tutaj, aby popychać tematy do przodu. Ja mam świadomość, że tutaj w Oplotki żyjemy rękodziełem, żyjemy biznesem rękodzielniczym. Ja agreguję wiedzę z naszych kursów prowadzenia warsztatów, kursów wyceny, kursów takich jak Akademia Rękodzielnika czy Biblioteka Akademii Rękodzielnika. Mam świadomość, że jest tego dużo w mojej głowie, w naszym systemie, na naszych platformach, że ty może wchodzisz do tego świata jako hobbystka, albo osoba, która startuje, albo ktoś, kto po prostu nas nie zna. Właśnie dowiedziała się o tym, że taka konferencja, że jakieś oplotki, że tam jakaś książka w ogóle jest u nich. Nie martw się. Chcemy tutaj rozciągnąć czerwony dywan, zwłaszcza przed osobami, które wskakują do naszego świata. Chcę, abyś czuła się tu komfortowo. Tu nie jest ważne, ile wiesz. Wiedzę mamy teraz na wyciągnięcie kliku. Możesz sobie wpisać do czata GDP, wygooglować i wszystko. Cała wiedza świata, wszechświata wyskoczy ci. Masz ją na wyciągnięcie palca. Ale co z tego? Często ten nadmiar nas blokuje. Sprawia, że nie działamy. Sprawia, że ten multum możliwości utyka nas w tym miejscu, gdzie jesteśmy i nie ruszamy z niczym. No bo przecież wszystko możemy, a ostatecznie nie robimy nic. Taka jest intencja tej konferencji, abyś ty mądrze podjęła decyzję, co jest dla ciebie ważne, co przez pryzmat twojej wartości, emocji, ciała, możliwości tu i teraz, kontekstu rodzinnego, twoich marzeń, potrzeb i pragnień, co dla ciebie tu i teraz jest żywe i ważne i abyś na podstawie tej decyzji wybrała z tego multum ogromu wiedzy, naszej oplotkowej, ale też takiej globalnej, dokładnie to, czego potrzebujesz. To po to ta konferencja, to po to spotykamy się na żywo, to po to dyskutujemy w tym zamkniętym gronie osób, które po prostu rozumieją Twoje problemy, Twoje wyzwania, Twoje marzenia, abyśmy mogły się wzmocnić i mogły pójść do przodu. Nie mogę się Ciebie doczekać, spodziewaj się tu pewno kolejnych wideo. Ja tak właśnie kanalizuję te emocje związane z konferencją. Sama jestem bardzo podekscytowana, nie mogę się doczekać. Będę się dzieliła zupełnie nowymi treściami, które właściwie od 4-5 lat gdzieś już tu w oplotki są, ale po prostu bałam się, wstydziłam, nie czułam się gotowa, aby się nimi podzielić. W tym roku jest inaczej, w końcu do tego dojrzałam. Nie mogę się doczekać tej edycji konferencji i bardzo serdecznie Cię do niej zapraszam. Do zobaczenia na pokładzie. Linków oczywiście szukaj tutaj, a jeżeli chcesz wziąć pod pachę przyjaciółkę, której dobrze życzysz w biznesie, to koniecznie podziel się tym linkiem. Kiedy będziecie razem, będzie Wam łatwiej dyskutować o tych tematach dalej, pogłębiać tą wiedzę i będzie Wam zdecydowanie łatwiej nie wypaść z biznesu opartego o rękodzieło, rzemiosło, bo będziesz zawsze miała kogoś pod pachą, kto będzie mógł Cię wspierać na co dzień w Twoim świecie, w Twoim kraju. Widzimy się na konferencji. Do zobaczenia już niedługo.